Znajdujemy się w Roztoczniku na 17. edycji Nocnych Mistrzostw Gminy Dzierżoniów w piłce nożnej. Spotykają się tutaj cztery nasze LKS-y z Dobrocina, Owiesna, Piławy Dolnej oraz gospodarze Roztocznik. Ten turniej poświęcony jest jako jeden z elementów przygotowań naszych drużyn do przyszłych rozgrywek A-klasy i B-klasy. Pozostałe dwie drużyny z Tuszyna i z Uciechowa nie przyjechały, ale to też nie zmienia faktu, że dzisiaj dla nich to jest element sprawdzianu przygotowawczego, ale też ważniejszy aspekt też zdobycia nagród. Gmina Dzierżoniów poza trzema pucharami za miejsca na podium również też fundowała nagrody finansowe. Zwycięzcy otrzymają 1500 zł, drugie miejsce 1000 zł, natomiast trzecie, najniższe miejsce podium 500 zł. Staramy się ten turniej urozmaicać, dlatego też dzisiaj połączony on jest z takimi dniami Roztocznika. Tutaj sołectwo bardzo mocno się zaangażowało na czele z panią sołtys, z panią radną, Radą Sołecką, ale też przede wszystkim LKS Roztocznik, czyli tutaj pan prezes Adam Brak wraz z pozostałymi członkami klubu dokonali świetnej roboty, jeśli chodzi o przygotowanie turnieju od strony tej technicznej. My też zapewniamy kolejne aspekty do tego tak, żeby ten turniej był wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju i co najważniejsze przyciągnął ludzi i to się akurat stało. Wiele atrakcji dla dzieci, dla dorosłych. Tym samym mamy możliwość świętowania wyjątkowego dnia dla Roztocznika, ale też co najważniejsze piłkarze mają możliwość sprawdzenia swojej formy, ale też uzyskania wartościowych nagród finansowych. Rywalizacja dopiero co się zaczęła, widać, że zespoły są w trakcie przygotowań, wykazują się dużą ambicją, dużym charakterem, zaangażowaniem, ale jeszcze widać, że trochę tego grania z piłką brakuje. Na tą chwilę uważam, że faworyta ciężko wskazać, bo naprawdę zespoły są wyrównane i tym większe emocje będą dzisiejszemu turnieju towarzyszyć i tym samym większe oczekiwanie, kto zgarnie tą najważniejszą nagrodę finansową oraz puchar za pierwsze miejsce.
Gol!